Na rynku przy pomniku Piłsudskiego, przy kościele farnym i przy szatańskim pomyśle ówczesnej władzy, żeby zakręcić ludziom w głowach, przy ratuszu wystawiono wystawę. I bardzo fajnie, że wystawiono wystawę, tylko że same kłamstwa za nasze publiczne pieniądze od tej ulubionej firmy władzy, która zawsze ich reklamuje. Eee, na przykład tutaj, zobaczcie, kłamstwo. Dzięki rewitalizacji terenu wokół stawu białostoczanie zyskali zieloną przestrzeń do rekreacji i wypoczynku. I są pokazane stawy. Dwa. Ten drugi staw, który został zrobiony przy Mickiewicza ulicy, na wzór tego pierwszego stawu przy Galerii Białej, to nie jest w ogóle zasługa Urzędu Miasta. Więc czym tu się chwalić, wschodzący Białystok, kłamcy, oszuści. Ten staw został zrewitalizowany przez galer- budowniczych Galerii Białej. A cały pomysł i koncepcję na przykład tej sztucznej wyspy przy tym stawie to jest pomysł mój, Rafała Kosno, prezesa Federacji Zielonych. I tutaj ten taras, na którym miały się odbywać koncerty. Tak się potem stało, że ten cały teren, te stawy zostały przekazane przez galerię dla miasta po ich rewitalizacji, wybudowaniu, bo sprytna prywatna firma pomyślała, że co będzie płacić za ich utrzymanie. Niech płaci Urząd Miasta. Także teraz to jest Urzędu Miasta. Ale nie zostało to zrobione dzięki pomysłowi Urzędu Miasta, tylko mojemu pomysłowi Galerii Białej. Potem się zawstydzili i zrewitalizowali także ten drugi staw, ponieważ obok jest kościół. I to pasowało do tego, żeby przy kościele były jakieś tereny spacerowe i zmałpowali rozwiązanie sztucznej wyspy, pływających wysp dla kaczek. Także yy, wschodzący Białystok. Perfidni kłamcy. Ale idźmy dalej. trzysta dwadzieścia miejsc, tysięcy miejskich pszczół wspomaga ekosystem Białegostoku. No tak, mamy tutaj cztery, trzy ule. W trzech ulach żyje trzysta tysięcy pszczół. Pięknie. Więcej pszczół niż mieszkańców Białegostoku. Dzięki akcjom miejskim białostoczanie posadzili siedem tysięcy drzew w swoich ogródkach i działkach. Ale przecież prezydent chce wyciąć czternaście tysięcy drzew pod pseudolotnisko, żeby urządzić tam cmentarz. Tak naprawdę, bo lotnisko w Białymstoku z prawdziwego zdarzenia i tak nigdy nie będzie. Tak samo tutaj miejski sad edukacyjny. Ale kto wyciął drzewa przy rynku? Teraz tu jesteśmy i znowu nie jest jeszcze, nie ma lata, nie ma upałów. Nie da się wytrzymać prawie, bo wycięto drzewa. Nie ma cienia, niedługo my się tu ugotujemy. Albo tutaj.
Łąki kwietne. Do tej pory założyliśmy, założyliśmy siedemdziesiąt pięć tysięcy metrów kwadratowych łąk kwietnych. Wystarczyłoby nie kosić tych trawników i same łąki kwietne by się na niewykaszanych trawnikach wytworzyły. Nie trzeba było za to płacić milionów złotych dla fundacji czy firmy spoza Białegostoku, którą wybrano w ustawionym przetargu. No bez przesady. Kradną w biały dzień i jeszcze się tym chwalą w centrum miasta. Co za banda złodziei. Zielone przystanki, świeży oddech w centrum miasta. Jeden taki przystanek kosztuje siedemdziesiąt tysięcy złotych. Jak kupujecie samochód, gdzie macie pięć miejsc siedzących, klimatyzację, radio, komputer i możecie gdzieś pojechać, i to przepłacacie, powiem szczerze, bo taki używany samochód można kupić już za parę tysięcy złotych. Ale na co poszło siedemdziesiąt tysięcy? Kawałek blachy, trochę roślin, trochę drewna, parę desek. siedemdziesiąt tysięcy złotych? Co za złodziejstwo. Jak rowery miejskie po trzynaście tysięcy złotych, kiedy taki rower można kupić w hipermarkecie za tysiąc złotych. Co za złodziejstwo.